Chętnie, chętnie się poddają takim sugestiom, bo z telewizji płynie przekaz, że jak będziecie się tak zachowywać, to właśnie będziecie fajni, będziecie tu na poziomie i tak dalej, a jak będziecie się zachowywać inaczej, no to będziecie ciemnogrodem, moherem, oszołomstwem i tak dalej. I wielu ludzi bierze to sobie do serca, moim zdaniem z ogromną szkodą dla siebie, bo zawsze trzeba się zachowywać normalnie, trzeba być sobą, a nie tam udawać kogoś, kim się nie jest.
Ludzie z pana środowiska od wielu lat bezskutecznie walczą o wolny rynek. Pojawia się pytanie, kto na tym najbardziej traci, bo chyba ludzie walczący o ten kapitalizm całkiem nieźle sobie radzą, skoro jeszcze do polityki potrafią dokładać.
Wie pan, no to traci na tym naród i państwo. To widać zresztą. Ja od paru lat jeżdżę po Polsce i przekonuję ludzi, że głównym naszym problemem, znaczy może nie jedynym, ale w każdym razie bardzo ważnym naszym problemem jest to, że od 1989 roku mamy wadliwy model ekonomiczny państwa, który ja nazywam kapitalizmem kompradorskim. I skutek tego wadliwego modelu już się objawia. Te skutki są szkodliwe z punktu widzenia interesu narodowego. Jak można najprościej zdefiniować interes narodowy? Naród ma interes, żeby się rozwijał, a nie zwijał. Każdy normalny człowiek, z wyjątkiem ludzi może o skłonnościach samobójczych, zgodzi się z poglądem, że lepiej jest być niż nie być, prawda? A nawet ci o skłonnościach samobójczych, jak zostaną odratowani, to się nawracają na ten pogląd, że lepiej jest jednak być. Ale żeby naród się rozwijał, to znaczy żeby był, musi mieć minimum warunków ekonomicznych tego rozwoju. Kiedy tych warunków nie ma, zaczyna się zwijać i nasz naród zaczyna się od pewnego czasu zwijać. To mówią statystyki. Tu się już nic nie da zachachmęcić. Otóż na przestrzeni, wprawdzie na przestrzeni ostatnich 22 lat liczba Polaków, jeśli nie uwzględniać emigracji, która jest całkiem spora, ale na razie nie uwzględniajmy tego, nie zmieniła się. Na przestrzeni ostatnich 22 lat oscyluje wokół 38 milionów. Ale odsetek dzieci i młodzieży w populacji na przestrzeni tych 22 lat spadł aż o 10%. To jest bardzo dużo, tym bardziej, że ten proces spadku udziału dzieci i młodzieży w populacji nabiera coraz większej dynamiki. To oznacza, że nasze społeczeństwo zaczyna się starzeć, a jeśli się zaczyna starzeć, to nie będzie się rozwijało, tylko będzie wymierało, prawda? I to jest skutek tego wadliwego modelu ekonomicznego państwa, który jest fatalny z punktu widzenia interesu narodowego. No i z punktu widzenia interes państwowy też na tym cierpi, dlatego że na skutek Tego wadliwego modelu, którego ubocznym rezultatem, ale nieuniknionym, jest niepełne wykorzystanie narodowego potencjału gospodarczego, państwo nasze nie może stworzyć siły w żadnym segmencie swojego funkcjonowania, z segmentem militarnym na czele. No nie jest tajemnicą, że mamy państwo rozbrojone. No to krótko mówiąc, i pod względem interesu narodowego, i z punktu widzenia interesu państwowego jest to fatalne. I wprowadzenie, znaczy zamiana tego kapitalizmu kompradorskiego na zwyczajny kapitalizm odblokowałaby ten narodowy potencjał gospodarczy. No i to jest właściwie program polityczny. Najkrócej sformułowany program polityczny. Problem tylko, jak to zrobić. I też to jest bardzo trudne do przeprowadzenia z punktu widzenia politycznego. Dlatego, że ci, którzy są beneficjentami tego kapitalizmu kompradorskiego, mam na myśli tajne służby z perelowskim rodowodem, one sprawują w Polsce rzeczywistą władzę. I to jest właściwie clue naszego problemu.
Czy poglądy prawicowe muszą być równoznaczne z popieraniem wolnego rynku?
Wie pan, myślę, że tak, bo nie da się być prawicowcem i być wrogiem wolności. Więc a wolność gospodarcza jest ważnym elementem wolności w ogóle. No, jeśli ktoś nie ma wolności gospodarczej, to jest bardzo poważne podejrzenie, że jest niewolnikiem. Bo na czym polega istota niewolnictwa? Nie na tym, że właściciel swojego niewolnika bije, czy że go przezywa, tam krzyczy na niego. Istota niewolnictwa polega na tym, że niewolnik musi pracować na swojego pana. To znaczy oddawać mu bogactwo, które swoją pracą wytwarza. Więc jeśli nie ma wolności gospodarczej, to mamy do czynienia właśnie z taką sytuacją. No to niewolnictwo nie da się pogodzić z wolnością. W żadnym, nawet jak przy najlepszej woli. Prawda? Pogodzić tego nie możemy. W związku z tym wydaje mi się, że można by wprowadzić dodatkowe kryterium, bardzo zresztą ważne, do oceny charakteru ugrupowań politycznych. Kim one właściwie są? Czy są ugrupowaniami socjalistycznymi, czy etatystycznymi, czy są ugrupowaniami wolnościowymi? To kryterium to jest pogląd na optymalny sposób podziału dochodu narodowego. Jeżeli partia uważa, że najlepszym sposobem podziału dochodu narodowego jest podział przymusowy poprzez budżet państwa, to żeby nie wiem co o sobie mówiła, to jest partią socjalistyczną albo przynajmniej etatystyczną.
Natomiast jeśli partia mówi, że według niej optymalnym sposobem podziału dochodu narodowego jest podział dobrowolny poprzez rynek, no to to jest partia wolnościowa. Dlaczego to kryterium jest takie ważne? Dlatego, że można z niego wyprowadzić cały model państwa i cały model systemu prawnego. W związku z tym to nikogo nie obraża, to kryterium, nie wywołuje żadnego zacietrzewienia, nie wymaga wprowadzania się w jakieś stany emocjonalne, prawda? Tylko wymaga takiego uważnego spojrzenia na program polityczny partii, czego ona naprawdę chce. I wtedy możemy się zorientować i jeśli to kryterium byśmy przyłożyli do polskiej sceny politycznej, no to mamy pewność oczywistą, że dominują na niej ugrupowania socjalistyczne albo przynajmniej etatystyczne, że właściwie prawicy w Polsce nie ma.
Przeciwnicy kapitalizmu często straszą wyzyskiem. Czy rzeczywiście należy się go obawiać?
Jest coś takiego jak wyzysk, ale wie pan, socjalizm przed wyzyskiem wcale nie chroni, bo wyzysk ze strony państwa jest jeszcze większy i bardziej bezlitosny niż wyzysk ze strony kapitalisty. Bo jak mamy do czynienia ze złym kapitalistą, to możemy go porzucić i pójść do kapitalisty lepszego, który <laughs> tak bardzo nie będzie wyzyskiwał swoich pracowników. Zresztą powiem tak, w kapitalizmie wyzysk w pewnym stopniu istnieje, ale generalnie nie leży w interesie samych kapitalistów. Proszę zwrócić uwagę, z czego kapitalista w kapitalizmie ma dochód? Powiedzmy, że to jest fabrykant, który wytwarza wichajstry. No to on ma dochód z tego, że te wichajstry się sprzedają, bo jakby się nie sprzedawały, no to straci to, co zainwestował w fabrykę, prawda? Więc on jest zainteresowany w tym, żeby wichajstry się sprzedawały. Bo jeśli się nie sprzedają, no to plajtuje. Ale żeby się wichajstry sprzedawały, to ludzie muszą mieć, to ktoś musi je kupować. Ludzie muszą mieć pieniądze. A skąd mogą mieć pieniądze? No dostaną jako wynagrodzenie za pracę, między innymi przy produkcji wichajstrów, prawda? Więc on tak całkiem tych swoich <laughs> pracowników ograbić nie może, bo strzelałby sobie w kolano wtedy.
I warto o tym pamiętać. Państwo nie jest uzależnione. Zyski państwa nie są uzależnione od tego, czy ktoś coś kupuje, czy nie, bo państwo swoje dochody osiąga przemocą. Odbiera przemocą. Państwo podatki odbiera przemocą, więc wszystko jedno, czy <laughs> komuś się to podoba, czy nie. Dlatego mówię, że wyzysk ze strony państwa jest bardziej bezlitosny, tym bardziej, że jest bezosobowy. I ubolewam nad tym, że na przykład w refleksji ekonomicznej Kościoła katolickiego stosunkowo dobrze jest rozpracowany wyzysk taki indywidualny, natomiast o wyzysku przez państwo to właśnie się jeszcze nie mówi. No tam od czasu do czasu ktoś tam się zająknie, ale to jest, mówię, znacznie większy problem. W ogóle powiem tak, że nie tylko w Polsce, ale w ogóle we współczesnym świecie jakaś taka zasadnicza reforma państwa, która jest konieczna, ten kryzys, który w tej chwili trapi znaczną część świata, pokazuje, że no coś trzeba zmienić. Że ta reforma współczesnej państwowości powinna zmierzać do przywrócenia ludziom władzy nad bogactwem, jakie swoją pracą wytwarzają, a z której to władzy zostali podstępnie wyzuci na przestrzeni ostatnich 100 lat.
Jak pan się ustosunkuje do zarzutu, że najniższe warstwy społeczne nie poradzą sobie w kapitalizmie?
To nieprawda. To nieprawda. Dlaczego mieliby sobie nie radzić? Kapitalizm, warto przypomnieć, na czym polega kapitalizm. Ten zwyczajny. Otóż w zwyczajnym kapitalizmie o dostępie do rynku i możliwości działania na rynku, bo na tym polega działalność gospodarcza, decydują w zasadzie właściwości tego podmiotu, który działa. Czy jest pracowity, czy jest przedsiębiorczy, czy jest pomysłowy, czy się nie boi ryzyka, czy ma szczęście. No to jak ma te wszystkie cechy, to sobie przeboruje dostęp do rynku i na tym rynku sobie jakoś poradzi. I nie widzę powodu, dla którego ludzie... Ja nie jestem rasistą. Nie uważam, że ludzie z niższych warstw społecznych są głupsi. <laughs> Oni wcale nie są głupsi. Oni to więcej, oni mają motywację. To jest ogromna siła. I kapitalizm, historia XIX-wiecznego kapitalizmu pokazuje, że właśnie ludzie z niższych warstw społecznych, od pucybuta do milionera. Przecież to typowa taka, no trochę może, że tak powiem, medialna, ale coś w tym było. Od pucybuta do milionera zdarzały się takie kariery. Ludzie z niskich warstw społecznych dochodzili do majątku. Owszem, to czasami go tracili. Ale no weźmy, żeby już nie być gołosłownym, taki Goodyear, bo to nazwisko jest, to co na oponach. Przecież on właściwie Przez całe życie eksperymentował i dopiero pod koniec życia znalazł odpowiednią metodę produkowania tych opon i właściwie już on nie zdążył, bo umarł, ale jego rodzina potem obcinała kupony od tego. Więc on właściwie całe życie był bankrutem, <laughs> ten Goodyear. To bardzo ciekawe jest przestudiowanie życiorysów takich wielkich kapitalistów. Oni często zaczynali od zera, to zresztą ba, ja znam takich w Polsce. Znam takiego, przyjaźnię się z przedsiębiorcą, który jest notowany na listach najbogatszych Polaków, chyba na 16. miejscu, który się wychował w domu dziecka, więc no, trudno sobie wyobrazić, prawda, niżej, żeby ktoś był, prawda? No, chłopiec z domu dziecka. Ale się wybił, miał pomysły, miał motywację i się wybił, dorobił się majątku.
Czy socjalizm jest do pogodzenia z chrześcijaństwem?
Moim zdaniem nie. Moim zdaniem nie, dlatego że socjalizm jest sprzeczny z 10. przykazaniem dekalogu. 10. przykazanie dekalogu wprost zakazuje ekscytowania w ludziach i ulegania takiemu ekscytowaniu pożądania cudzej własności. I mówi, że nie będziesz tam pożądał ani wołu, ani osła, czyli cudzej własności. Moim zdaniem, a tymczasem propaganda socjalistyczna na to właśnie jest nakierowana. W pierwszej kolejności na rozbudzanie w ludziach pożądania cudzej własności. Grab na grebliennoje. To jest przecież zawołanie, to hasło Lenina, to jest całkowicie sprzeczne z 10. przykazaniem dekalogu. I moim zdaniem to 10. przykazanie jest bardzo słuszne. Dlatego, że jeżeli ktoś nie potrafi takiego pożądania opanować, to prędzej czy później złamie 7. przykazanie dekalogu, będzie kradł, będzie rabował, albo i 5., jeżeli właściciel spróbuje bronić